Wraz jeszcze z kilkoma osobami już chodziłyśmy w tłumie i zbierałyśmy numery telefonu od was, ale bardzo nie chcemy stracić tej energii z tak licznego protestu, więc jeżeli czujecie, że chcecie zaangażować się w jakieś działania dla Gazy, dla Palestyny dalej, to proszę podejdźcie tutaj do mnie, do Luciego, po prostu powiedzcie, że chcecie zostawić swój kontakt i będziemy odzywać się do was i razem planować dalej rzeczy. Zapraszam!
Wolna, wolna Palestyna!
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 Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Palestine, hurra, hurra!
Palestine, hurra, hurra!
Palestine, hurra, hurra!
Palestine, hurra, hurra!
From the river to the sea!
Palestine will be free!
From the river to the sea!
Palestine will be free!
From the river to the sea!
Palestine will be free!
I na koniec Gaza, Warszawa, wspólna sprawa!
Gaza, Warszawa, wspólna sprawa!
Gaza, Warszawa, wspólna sprawa!
Gaza, Warszawa, wspólna sprawa! Gaza, Warszawa, wspólna sprawa!
Gaza! Warszawa!
Wspólna sprawa!
Gaza! Warszawa!
Wspólna sprawa!
Wolna Palestyna! Dziękujemy wam bardzo za obecność. Nie zapominajmy o Palestynie! Działajmy! Nie pozwólmy ludobójstwu. Pamiętajmy, mimo że Izrael chce, żebyśmy się przyzwyczaili do tego, ludobójstwo nie jest normalną codziennością i nie możemy tego akceptować. Wolna Palestyna! Dziękujemy wszystkim za obecność.
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free, free Palestine!
Free, free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free, free Palestine!
Free, free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free, free Palestine!
Free, free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free, free Palestine!
Free, free, free Palestine!
Od Morza aż po Jordan! Palestyna będzie wolna!
Od morza aż po Jordan!
Palestyna będzie wolna! Od morza aż po Jordan!
Palestyna będzie wolna!
Palestyna będzie wolna!
Dobrze, oficjalnie chciałem powiedzieć, że zgromadzenie dobiegło końca, także miałbym prośbę, żebyśmy zwolnili ulicę. Dziękujemy wam bardzo jeszcze raz. Wolna Palestyna, Free Palestine, Palestine, hurra! From the river to the sea, Palestine will be free. Thank you, shukran, dziękujemy. Proszę.